Siądźcie, moi drodzy, na swoje miejsce. Patrzę dokładnie na zegarek. piętnaście minut, pięć pokończę. Idziemy w dalsze rozważanie dotyczące łaski uświęcającej. Ukochaną rodzinę technologicznie informuję, nieszpory muszę mieć, bo jak przygotujesz audytorium i tam kilka, kilkaset ludzi cię słucha co niedzielę, albo chorzy, albo ci, którzy pragną nieszporami, więc muszę utrzymywać. A dwa, choć nas jest tu teraz trzydziestu kilku, ale to kazanie kilka tysięcy ludzi wysłucha. Ja pójdę na posiłek, będę spał, a ktoś włącza sobie i przesłuchuje. To jest ogromne dzieło, którego nie mogę, moi drodzy, zaprzepaścić, a mam świadomość, że Bóg mi dał nieprawdopodobną broń. Słowo. A kiedy do tego dokładam moją wiarę, że słowo, które otrzymuję, jest Bogiem, a ono pochodzi od Niego, ono jest ogromnie skuteczne. Żeby to słowo ży- żyło, trzeba je pielęgnować, czyli otaczać modlitwą, wykonywać wolę Boga, spełniać Jego wolę. Wtedy to później ono rośnie gdzieś tam w Ameryce, tu ktoś trafiony, tam nawrócony. Tak uparcie dzieci gorliwy jestem o kult Eucharystii, o szacunek Sanctissimo. Jak ktoś coś łamie, to ja równam od razu ziemią, nie że milczę. Bo jakżem znalazł zdanie w tych orędziach, to, to będzie jutro czy pojutrze, żeby zapamiętać sobie, co szatan najbardziej nienawidzi w życiu. Przyjęcie więc Najświętszej Hostii jest dla demonów najbardziej przerażającą i odstręczającą praktyką katolików. Więc oni będą robili wszystko, żeby wśród wiernych umarła łaska uświęcająca. Bo jak padnie Eucharystia, pada sakrament spowiedzi, wszystko i będziecie żyli cały czas w domenie demonów. Stąd też większość z nas zna doświadczenia życia katolickiego, bo pochodzi od rodzin katolickich, że w domach największe wojny były, kiedy była Wielka Sobota, Wielkanoc, spowiedź. To diabeł aż wścieknięty i robi wszystko, żeby przez te dni umarła w rodzinie łaska uświęcająca. Ja wiem, co przeżywałem z tatą, kiedy miał największe furie. Przychodził czas spowiedzi, a jak go już później diabeł ujechał, to już był do rany przyłóż. Ale to Antoś nie zarabiał nic na niebo.
Że wszyscy do rany przyjdzie, nie. Demon osiągał swoje, więc pamiętaj, zapamiętaj sobie zdanie. Przyjęcie więc Najświętszej Hostii jest dla demonów najbardziej przerażającą i odstra- odstręczającą praktyką katolików. Dlatego Kościół katolicki w Polsce, żeby nie przyjmować tych orędzi, biskupi, księża, wymyślili jaką koncepcję. Ksiądz Natanek nieposłuszny. Więc my nie możemy tych słów słuchać, bo jakby je przyjęli i posłuchali, to w naszych kościołach by było całkiem inaczej. Ludzie by żyli całkowicie inaczej. Przyjąć ich myślenie, jest wszystko dobrze, tylko nie myślenie księdza Natanka, który uwierzył w te orędzia i mówi wszystkim, Bóg do mnie przychodzi. A do proroka Izajasza przychodził inaczej? Przysyłał mu listy? Do Jeremiasza przemawiał inaczej? Czy myślicie, że oni w tamtych czasach mieli inną otoczkę? Przecież też ich mordowali. Pan Jezus o tym całym mechanizmie powiedział, wasi ojcowie mordowali proroków, a wy im budujecie pomniki. Pan Jezus też przyszedł w potędze słowa i też jego słowa, słowa nie przyjęli. Żydzi go skazali na śmierć. Dopiero pokolenia, narody przyjęły te słowo. O naszych orędziach Pan Bóg mówi, że czas orędzi dopiero w Kościele nadejdzie. Tych naszych na czas ostateczny. Więc idziemy dalej, bo mamy ogromną szkołę teologiczną w tych orędziach, o których nam Pan Bóg mówi. Dalej w tym orędziu o potędze łaski uświęcenia Bóg mówi. W ten sposób Chrystus, Jezus Chrystus jako Bóg człowiek w jednej osobie, mówi tu o tajemnicy krzyża, odkupił grzesznego człowieka od Pana śmierci, czyli szatana, i uśmierzył sprawiedliwy gniew Boga, Boży, jaki za zdradę najwyższego Boga, który jest najwyższym dobrem, był mu należny na wieki. Dlatego, kiedy patrzymy na mszę świętą, to teologicznie się o niej mówi, że ona jest odkupieniem. Czyli jeśli ja się modlę za kogoś, jako ksiądz, mam łaskę być ofiarą, czyli staję, idziemy do ołtarza we dwóch, Pan Jezus i ja, a później w czasie mszy świętej, chłopy, jest tylko jedna osoba. Ile trzeba było czasu, żebym w to zgryzł i zrozumiał. I teraz cały ten mechanizm mojego wysiłku kapłana jest złożyć ofiarę Bogu Ojcu, a jeśli za ciebie modlę, Panu Jezusowi to powiedzieć, On po mszy świętej to zanosi, a Bóg Ojciec powiedział, Jezusowi, mojemu Synowi cierpiącemu nie mogę odmówić.
Nie ma lepszych spraw do załatwiania, znaczy drogi do załatwienia spraw w niebie, jak msza święta i twoje życie w łasce uświęcającej. I taki sam przywilej wy macie na mszy świętej, bo wy też bierzecie udział w ofierze, więc ty też coś Bogu dajesz, łączysz wszystkie swoje trudy w ofierze i to, co prosisz ty osobiście jako uczestnik mszy świętej Pana Boga, ono jest w pierwszym rzucie zanoszone przez Pana Jezusa Bogu Ojcu. Warunek: mamy być w łasce uświęcającej. To Boże zlitowanie, czyli Boga Ojca, to zlitowanie nad człowiekiem kosztowało życie boskiego Syna i tę ofiarę Bóg postanowił ponieść. Ten, to same zamieszanie zrobiła Ewa i Adam. Mieli miliony drzew i jabłuszka do zrywania. Jeszcze jak jedno zerwiemy, będziemy mieli pełnię. To była obraza najwyższego dobra, konsekwencja, za którą musi teraz każdy człowiek płacić. Ale Bóg to postanowił zniwelować i, moi drodzy, naprawić. I, bo to dla nas to jest trudno do zrozumienia, zażądał jej sam i złożył ją sam. Takiej ofiary. Jak pójdziemy głębiej w myślenie wiary, że Duch Święty, Bóg Ojciec i Syn, ta trójka działa zawsze, że na krzyżu wisiała Trójca Święta, że tu ofiara, no to wtedy to zdanie rozumiemy. Zażądał jej sam Bóg od siebie i złożył ją sam, ale zapragnął uczynić to za pośrednictwem niepokalanej dziewicy Maryi, którą to pierwszą obdarzył łaskami z jego odkupienia, zanim jeszcze wstąpił do łona. Matka Boża to wszystko otrzymała jeszcze przed ofiarą. To, co my teraz dostajemy, a ten stan pełni uzyskamy w niebie, a taki stan miała Matka Boża za, za życia. Jednego człowieka Pan Bóg tak uposażył darem łask. Uczynił to bowiem dla dokonania dzieła odkupienia poza więzami czasu, tak samo jak i w czasie ostatniej wieczerzy uczynił to dla apostołów, karmiąc ich własnym męczeńskim ciałem, które dopiero miało ponieść śmierć. Dzieci, kilka myśli, bo to są... Czasami idzie w wierze oszaleć, bo jest dziesiątki sprzeczności myśli, ale są one ścisłe. Bo to, co dokonało się wówczas na Golgocie, to dzieci było poza więzami czasów.
I to, co było w wieczerniku, Wielki Czwartek, było to poza więzami czasów. Nasza rzeczywistość to jest ta przestrzeń. Przestrzeń zmysłów. Zmysłów. Patrzę, widzę kwiatek. Bóg chce do nas przemówić, musi jakimś obrazem przemówić, żebyśmy szybciej złapali. Ale po ta, poza tą rzeczywistością istnieje całkowicie jeszcze inna Boża rzeczywistość, dla której nie ma, to się tak nazywa ładnie, tu i teraz. Można powiedzieć, jest zawsze. Dlatego na mszy świętej dokonuje się zawsze Golgota. Nie ma więzów czasu, czy to odprawia Chińczyk, czy ksiądz Natanek Grzejni. Dokonuje się to samo i tą samą łaskę Bóg rozlewa. Więc Bóg zerwał więzy czasu i, i daje nam takie zdanie bardzo trudne teologicznie, że dzieci, był wieczernik i Pan Jezus uczniów już, apostołów karmił, moi drodzy, umęczonym ciałem. A ciało było dopiero, ofiara była złożona w piątek. To jest tylko do zrozumienia dla całkowicie innej przestrzeni. Tak jak Bóg nie ma więzów czasów. W tej chwili mnie tu słyszy, ale i słyszy kogoś w Japonii. Słyszy w Brazylii. Są rzeczywistości, które przekraczają tam to wszystko. My tu dzieci nic nie widzimy, a nasi, a nasi szczyńscy zmarli mają całkowitą inną przestrzeń widzenia. A już nie mówię o przestrzeni nieba. Bóg w swoim szaleństwie jest tak, moi drodzy, cudowny, że mówi tak. Mówi do Reni, bo mówię imiennie kuzynki. Renia, ty jak mi powiesz, że mnie kochasz dzisiaj, że jestem twoja, poprawiam się, ja szaleję. Ja szaleję. Choć wiem, że za dwa lata pójdziesz, zrobisz taką mi przykrość, za cztery lata ja to jako Bóg wiem. Ale moja miłość jest, wy mojej miłości nie rozumiecie. Ja czekam na tą Renię dzisiaj i na jej słowa, bo jakbym taki nie był, to bym rzadko doczekał się jakichkolwiek aktów miłości ludzi. Bo tacy słabi jesteśmy. Jeśli więc, jak się zrozumie, kim jest, czym jest miłość Pana Boga, to wtedy łatwiej zrozumieć, czemu się spowiadamy, czemu Bóg tak przebacza, bo wie, że Renia czy ksiądz Piotr jest taki, a nie inny i za dwa tygodnie. Ale znowu się skruszy i leci i Bóg się zachowuje tak, jakby Reniu nic nie było i, jak, i że nic nie będzie. Kapujecie? Jest takim cudownym aktorem. Mówię to aktorem, Bogiem.
Więc uczynił to poza więzami czasu i tak samo jak w czasie ostatniej wieczerzy uczynił dla apostołów, karmiąc im własnym ciałem męczeńskim. Ja będę miał, będę miał egzaminy z dogmatyki ze studentów, ze studentami to się będę pytał, kiedy po raz pierwszy Pan Jezus nakarmił ciałem męczeńskim? Co było we czwartek? Choć widzieli Jego człowieczeństwo, ale w chlebie, który im dał, był już On umę- umęczony. Już idzie oszaleć w tych myśleniach, ale chyba ty się tym nie przejmuj, a ja się muszę, bo muszę utrzymać Kościół w ryzach. Żeby choć piętnastu ludzi na się zrozumiało to, co ja w tej chwili od Boga otrzymałem, to utrzymamy Kościół, kapujecie? Czyli w wieczerniku uczniowie spożywali umęczone ciało już Zbawiciela, choć jeszcze Golgoty nie było. Pan Jezus był jeszcze dla nich potęgą. Byli zachwyceni. Nie mieli zielonego pojęcia, że za dwie godziny zobaczą Jezusa, który będzie bezradny w Ogrójcu. A Bóg już im zostawił dar i obronę. Dlatego cieszcie się, że macie takiego kuzyna, który do was dzisiaj mówi, który kilkanaście lat temu, z piętnaście, około dwudziestu będzie, przewidziałem i powiedziałem, na ziemi polskiej dokona się największa bitwa w dziejach Kościoła o Eucharystię. Polska będzie nieprawdopodobnym poligonem. Na płaszczyźnie wiary, historii to przewidziałem. Tylko jednego nie przewidziałem, że mnie przyjdzie temu przewodniczyć i że mnie będą okładali bez przerwy. Amen.